Witam serdecznie, moim gościem Mariusz Ruchała, Wiśniowski.
Witam bardzo.
Mariusz, coś nie idzie w tym sezonie całemu teamu Wiśniowskiego. Przegrywacie kolejny mecz z Recami, tym razem 0-2.
No niestety od początku sezonu nam nie siedzi te mecze, ale miejmy nadzieję, że kiedyś to w końcu się zmieni i ta zła passa się odmieni.
Czego dzisiaj brakło?
Myślę, że skuteczności z przodu i z tyłu też odpuszczamy i ostatnio nie radzimy sobie właśnie ze strzeleniem bramki niestety.
Siedzę dzisiaj z swoim pracownikiem Przemkiem i sami się trapiemy po głowie, zastanawiamy, taki skład, takie personalia, takie osoby grają u was. Przecież tym składem praktycznie podobnym zdobywaliście mistrzostwo Sufix Ligi Orlika dwa razy z rzędu, a teraz coś tym samym składem nie idzie.
No idzie, nie idzie niestety, no nie wiem, czy nie mamy sił, czy chyba pierwszą połowę jeszcze jakoś dajemy radę, ale w drugiej widzę, że już kondycyjnie chyba wysiadamy.
Dereci zaskoczyli dzisiaj czymś specjalnym?
No skutecznością na pewno.
Ta porażka stawia was w takiej trochę ciężkiej sytuacji, bo jeżeli pamięć mnie nie myli, to jesteście na przedostatnim miejscu w tabeli. Nie macie już szans na awans do pierwszej piątki, także cel kolejny to pozostanie w grze o ekstraklasę.
Tak, miejmy nadzieję, że grupa spadkowa i tam powalczymy.
Widziałbyś, albo czy ogólnie spodziewasz się spadku do pierwszej ligi, czy to w ogóle nie wchodzi w grę?
Nie, absolutnie nie wchodzi to w grę.
Okienko transferowe zamknięte, nowy transfer, nowa osoba, czy się stara i nowa, bo ona wcześniej grała z wami. Sebastian Nowak, którego dzisiaj jeszcze nie było, ale wiemy, że wróci. Powinno być wzmocnienie.
No na pewno i przede wszystkim miejmy nadzieję, że w końcu zacznie ktoś te bramki strzelać i będziemy wygrywać.
Może ciebie powinni puścić do przodu, żebyś ty tam ruszył na napadzie.
Nie, nie, ja się nie nadaję. Wolę z tyłu.
Woli z tyłu. Dziękuję za wywiad.
<laughs> Dzięki.